Jeśli nie musicie oglądać tego odcinka już teraz, to obejrzyjcie sobie go na przykład w weekend, jak nie będziecie mieć co robić, bo dzisiaj tylko tak informacyjnie, a na weekend nie będzie nic. A dlaczego? To zaraz Wam powiem. Witajcie ponownie na kanale Elektronika Gadżety. Zaczynajmy. No i trochę tego tutaj jest, słuchajcie, ale dzisiaj nic z tego nie będziemy robić, tylko Wam pokażę, o co chodzi. Natomiast ja sobie robię tydzień przerwy, bo muszę odpocząć. Robię sobie małe wakacje, więc nie będzie na razie filmów przez co najmniej chyba tydzień. No chyba, że jakiś short, coś, jakiś gadżet wpadnie. Pokażę Wam tylko, co tam przyszło mniej więcej ostatnio. I na przykład tutaj, to teraz nawet nie zobaczycie, co tam jest, ale to jest dość fajny gadżecior, analizator logiczny. Zobaczymy, jak działa. Ja go zamówiłem specjalnie do takiego serwisu, tylko ja nie wiem, czy ten serwis Wam pokażę, bo to może być kontrowersyjny trochę temat, z tego względu, że jeden YouTube'owy elektronik robił taki serwis, jemu się tam nie powiódł do końca. Ja znalazłem inną usterkę w tym samym modelu i sęk w tym, że ja to kupiłem wcześniej niż on. Kurczę, teraz może być zarzut, że ja robię coś... Ach, no dobra, no nieważne, no może go użyjemy, zobaczymy. O, ale mam tu jeszcze takie gadżeciki. O, do tego na przykład analizatora. Takie fajne, to się tak, kurczę, takie są łapki malutkie tu. A, otworzę to od razu, słuchajcie. Dzisiaj będzie szybko, naprawdę. Szybciutko, bo nie ma czasu. Widzicie, jakie tu ma taką łapeczkę do łapania, kurczę, żeby się wpiąć w jakiś układzik, złapać nóżkę. Rewelka. Oczywiście jak wam to będę pokazywać, to wam to wszystko będę linkować. Dzisiaj już tego robić nie będę. No bo to tylko taki pokazówka, co tu mamy, nie? Tutaj coś jest jeszcze. O, to jest ciekawy gadżet i to ktoś mi dał znać w komentarzu. Przepraszam, że nie powiem teraz kto, ale dość ciekawe, słuchajcie, do miernika taki zestaw z różnymi końcówkami. Przetestujemy sobie to, zobaczymy. Też może nawet osobny filmik zrobimy. Co tu jeszcze mamy? To oczywiście nie jest wszystko, coś tam wybrałem, tylko programator, słuchajcie, do pamięci. Jest z serii 24, 25, jakiś tam jeszcze. Może coś będziemy robić. Nie obiecuję, ale warto mieć. No i słuchajcie, coś dla Was. Słuchajcie, tu jest cała paka dla Was rzeczy.
Mam nadzieję, że bardzo nie szeleszczy tym. Jest coś tu jeszcze? Chyba nie. Popatrzcie. Tyle kitów dla Was specjalnie. Kiedy one będą rozdane? Kurczę, nie wiem. Powiem Wam szczerze, że ja muszę zarobić, kupić te hity, to jest jedno, ale ja jeszcze muszę zarobić Wam na wysyłkę tego. Także jest tego tutaj sporo. Na pewno jeszcze będą dla początkujących, dla zaawansowanych. Kiedy? Nie wiem. Ale jeszcze, słuchajcie, co jeszcze będzie. O, popatrzcie co mówiłem Wam to a propos ten mierniku cęgowym. True RMS. I faktycznie chip, który tutaj jest w środku. A dobra, otwórzmy go, żebyście mieli trochę więcej frajdy. Słuchajcie, ten chip tu, jak będziemy robić o ten odcinek, ale nie wiem, czy będziemy robić, z tego względu, że ja sobie go już tak szybko obadałem. Obadałem miernikiem, nawet nie podpinałem. Są to dwie kwestie. Pierwsza, zostało podane tutaj grubo na wejście tu, słuchajcie, na to, gdzie on tutaj może mieć, już wam powiem, wolty, no chyba nie ma, ale chyba do 1000 voltów, do 1000 voltów max. On tu dostał grube kilkadziesiąt, słuchajcie, kilowoltów na wejście. A to wejście, a może wam nie będę zdradzał, jak tu jest. Ale tu jest jeszcze drugi fuck up. Taki, że ten miernik został oddany do kogoś na serwis. I co? I ten ktoś założył odwrotnie zasilanie tutaj. Tą bateryjkę, no tu 9-woltowa zwykła bateryjka wchodzi. Odwrotnie podał zasilanie. I tutaj już eksplodowały jakieś kądziory. Chyba kądzior tu był, chyba tak. Czy coś więcej uszkodziło? Nie wiem, no może coś z tym zrobimy, ale nie sądzę, żeby... Muszę poszukać, czy jest dostępny ten układ. Bo w zasadzie on chyba tutaj obsługuje już wszystko. Pytanie, czy on jest programowalny, czy nie. Ten układ występuje w bardzo wielu takich miernikach. To nie są tanie mierniki. Słuchajcie, taki egzemplarz, dokładnie ten, słuchajcie, ten model, on kosztuje ponad 300. Ogólnie, słuchajcie, mierniki cęgowe prądu stałego, a tutaj taki mamy, są naprawdę drogie. Natomiast ten układ występuje w bardzo, bardzo dużej ilości takich mierników. I nie wiem, czy on jest dostępny, tak wiecie. A nawet jeśli jest, czy on jest programowalny. Czy to nie jest tak, że w zależności od, wiecie, możliwości funkcji Czy nawet wyświetlacza, czy on nie jest jeszcze programowany. Oby nie, jeśli tak, o, patrzcie, ma nawet światełko chyba. Jeśli nie, no to faktycznie wymiana jego mogłaby tutaj ożywić to. Pytanie, jaka cena i czy jest dostępny. No może być kicha, nie? Może być kicha, ale to też temat, którym się zajmiemy kiedyś tam. Także słuchajcie, tydzień przerwy. Ja sobie odpoczywam, wy sobie odpoczywacie od kanału. Kto śledzi na bieżąco, no to słuchajcie, przerzućcie się na razie na jakiś inny kanał, chociaż oglądacie pewnie wszystko. Kto dopiero zaczął oglądać, no to ma czas nadrobić, słuchajcie, ma czas nadrobić. Dużo filmów powstało, może pooglądać hity, kity, także nawet chyba tutaj nie będzie dużo cięcia w tym filmie dzisiejszym, bo tutaj jakby już nic nie ma więcej. Czekajcie, czy ja coś tu jeszcze mam? Nie, chyba nie mam na razie nic pod ręką przynajmniej, żebym wam pokazał, bo te rzeczy przychodzą do mnie cały czas non stop. Więc myślę, że za tydzień ruszamy z kopyta. Super hity kity jeszcze czekają nas na pewno. Serwisy ten, być może tą rzecz jeszcze jedną, do którego zamówiłem ten analizator logiczny, chociaż on się może nie przydać, bo tam jest taki scalek do wymiany, słuchajcie. No tylko, że mówię, no jest to takie, że po prostu no, możecie nie uwierzyć w to, że tak mało dałem za to, że ten, no nie mam dowodów na to i to ciężko mi, słuchajcie, teraz będzie przedstawić. Chciałbym zrobić po prostu taki serwis i nie wspominać o tym, że tą rzecz <laughs> można naprawić po prostu inaczej. No nie wiem, no tyle. Słuchajcie, dajcie komentarz, co tam u was słychać. Czekacie na hity kity? Nie, tak. I co? I tyle chyba, no. Taki informacyjny, nie? Informacyjny, krótki odcineczek. No i tyle. Nic więcej chyba. No te hity kity dla was, słuchajcie. No jest tego trochę. Jeszcze tam są, o. Nie chcę wam zdradzać, chociaż pewnie ci, co obserwują dobrze, to już pewnie coś tam wyczaili z tego, co tu jest. Także to będzie tylko dla was. Ale jak mówię, najpierw trzeba popracować trochę, żeby zarobić dla was choćby na wysyłkę. No i co? No i tyle, no. Tyle. Krótki odcinek.
Zobaczycie go w środę. Dzisiaj jest wtorek. Zobaczycie w środę i myślę, że zobaczymy się w następną środę. Mam taką nadzieję. Zobaczymy, jak czas pokaże. Może chociaż nawet mały hicik kicik sobie złożymy. No i co? Miłego dnia Wam życzę i dziękuję wszystkim za subskrypcję, bo widzę, że bardzo ładnie rosną, także kanał się rozwija. I za obejrzenie do końca. Tyle. Do usłyszenia.